Głosowanie nad projektem budżetu gminy Chrzanów na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty wraz z autopoprawką. Kto z Państwa radnych jest za, kto jest przeciw, kto się wstrzymuje? Proszę o głosowanie za pomocą urządzenia.
Kolejny dobry budżet dla Chrzanowa, budżet bardzo inwestycyjny, budżet, w którym wykonujemy kolejne inwestycje, w tym takie, na które mieszkańcy czekali od wielu, wielu lat, jak chociażby nowa remiza O S P w Płazie, czterdzieści lat oczekiwania. Jest to budżet, w którym rozpoczynamy budowę mieszkań na wynajem w Chrzanowie, trzydzieści dwa miliony złotych, których wprost nie ma w budżecie, ale to jest koszt budowy nowego budynku u zbiegu ulic Mieszka Pierwszego i Zielonej w Chrzanowie. Oprócz tej inwestycji dodatkowe trzydzieści pięć milionów na kolejne zadania. Będziemy budować drogi, będziemy budować infra-, infrastrukturę sportowo-rekreacyjną. Wybudujemy ścieżkę pieszo-rowerową wzdłuż Chechła, rozpoczynając tym samym budowę Chechłostrady, czyli takiej ścieżki rowerowej od zalewu Chechło aż do kolonii Rospontowa i ulicy Fabrycznej przy Skale, przy szkole podstawowej numer pięć. Także naprawdę bardzo dużo się będzie działo i właściwie w każdej części naszej gminy, bo będziemy remontować ulicę Kolonia Rospontowa, będziemy odnawiać Grzybka w Balinie, będziemy budować Morgową i Długą też w tym sołectwie. Rozpoczniemy budowę chodnika przy ulicy Sobieskiego, przy drodze wojewódzkiej. W Pogorzycach zrobimy boisko do streetballa, kolejne w gminie boisko do koszykówki trzy na trzy. Przy między Partyzantów i Jordana wybudujemy boisko wielofunkcyjne, bieżnie, miejsca do aktywnego wypoczynku na łonie natury. Naprawdę, gdzie nie popatrzymy, to będzie się działo i myślę, że to dostrzegli też radni. Właśnie ten zrównoważony rozwój gminy, to, że inwestujemy w każdym miejscu naszej gminy, nie tylko w mieście, ale sporo inwestycji idzie na nasze sołectwa. No i cieszę się, bo to pierwszy raz w historii, kiedy budżet jednogłośnie został poparty przez całą Radę, przez wszystkie kluby.
Budżet bardzo pozytywny, dlatego że na inwestycje przeznaczamy prawie trzydzieści pięć milionów złotych. Zadłużenie maleje do mniej niż dwóch procent. Są dochody w budżecie i praktycznie w każdej płaszczyźnie działalności naszej gminy coś się dzieje, począwszy od inwestycji drogowych, połączenie ulic Krakowskiej, Świętokrzyskiej, inwestycje drogowe na osiedlach. Także dużo się dzieje w oświacie, w kulturze i w sporcie. Są budowane nowe boiska, remontowany basen, baza przy szkole podstawowej numer osiem. Można by jeszcze dużo wymieniać, prawda? Ale można zerknąć do, do budżetu i szczegóły zobaczyć.
Spojrzenie jest pozytywne, no bo i kasowo, i jeżeli pod, pod względem ilości zadań oraz tych, jakie te zadania są i kontynuacji zadań, no to jest to budżet, który się może podobać i on się podoba. Ten wynik finansowy i to z roku na rok niebranie kredytów, prawda, i zmniejszanie zadłużenia gminy, no daje bardzo duże możliwości dla i przyszłej rady, i przyszłego burmistrza, być może tego samego, żeby można było pozyskiwać środki, no bo będzie można mieć tą swobodę finansową, nie, nie obciążoną zadłużeniem, nie obciążoną już jakimiś, jakimiś dużymi kosztami obsługi długu, prawda? Więc tutaj w razie czego, gdyby się pojawiały inwestycje, na które, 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 na które trzeba będzie na przykład wziąć kredyt, no to ta swoboda wzięcia tego kredytu będzie, prawda? Więc tutaj to jest cenne i to jest wartościowe. Powiedzmy sobie te perspektywy gdzieś tam pojawiających się tych inwestycji, takie, które mają szansę być w przyszłości sfinalizowane w postaci projektów, czy właśnie kontynuacji pewnych, to też jest, jest tutaj pokazane w tym budżecie.
Po raz pierwszy przez ostatnie lata, jak pamiętam, wszyscy radni obecni na sali, dziewiętnastu, zagłosowało za przyjęciem tego budżetu. Ja również głosowałem za przyjęciem tego budżetu, wskazując jednakowoż jakby jego mankamenty, zarówno budżetu, jak i wieloletniej prognozy finansowej. I budżet, i wieloletnia prognoza finansowa powinien w dużej mierze służyć przede wszystkim rozwojowi gminy i służyć przede wszystkim mieszkańcom. Tam są różne zadania do realizacji i faktyczna ilość zadań w tym roku do realizacji w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym jest imponująca. Tylko pytanie, czy realizacja tych zadań faktycznie przyczyni się do rozwoju naszej gminy. Pamiętam o trzech filarach, o których burmistrz wspominał: ekologia, mieszkania, strefa gospodarcza, i wskazałem w swojej wypowiedzi, że w mojej ocenie te filary nie do końca są realizowane, a to było wyznacznikiem dobrego rozwoju gminy.
O liczbach to było dużo mówione, czyli liczby też mówią o tym, że ten budżet jest dobry. No a myśmy też patrzyli pod kątem takiego zrównoważenia, czyli inwestycji, które, które są na osiedlach, w sołectwach, no i w mieście. No i to nam się właśnie podobało w tym budżecie, że te inwestycje są tak zrobione, że w każdym prawie osiedlu, czy, czy, czy sołectwie, czy mieście coś jest zrobione. A też między innymi nam o to chodziło.